El señor Albéniz.
To pan Albeniz.
Mucho gusto.
Bardzo mi miło.
Max, salte, por favor.
Max, wyjdź już proszę.
Salte.
Wyjdź. Czy to on?
No, señora.
Nie, nigdy go nie widziałam.
Nunca lo había visto.
Y, y cuando don Daniel se lo dijo a la señora Raquel, luego, luego le dijo que, que le iba a hablar a usted.
Kiedy pan Daniel powiedział to pani Raquel, pani postanowiła panu powiedzieć i dzwoniła od razu do pana do biura, ale pana nie było.
Hasta le habló por teléfono a su oficina, pero usted no estaba.
¿Y estás seguro que no sabía de Aguirre?
Jesteś pewien, że nie wiedziała o Aguirre?
Pues no, porque don Daniel no se lo había dicho a ella.
Nie, bo pan Daniel jej nie powiedział i nie miał zamiaru tego zrobić.
Y no se lo quiso decir,
A to dlaczego?
porque, pues, como me dijo don Daniel, la señora Raquel no se iba a quedar callada, menos lo iba a hacer si sabía que ese mentado Aguirre, pues le había pagado a Mechita, señor.
Bo, jak mi mówił pan Daniel, pani Raquel od razu by wszystko panu powiedziała, szczególnie gdyby wiedziała, że ten Aguirre zapłacił Mechicie.
El doctor Plasencia me dijo que estaba anémica y muy nerviosa.
Doktor Plasencia powiedział, że mam lekką anemię i jestem nerwowa.
Me recetó algunas medicinas, pero tuve muchos problemas y la verdad no me cuidé, doctor.
Przepisał mi lekarstwa, ale miałam wiele problemów i nawet ich nie brałam.
Sí, entiendo.
Rozumiem, ale teraz to konieczne.
Pero ahora es necesario que lo haga.
Tak, tak.
Sí, sí, sí. ¿Y de lo otro?
A tamto? Właśnie dlatego trzeba to zrobić.
Precisamente por eso lo tiene que hacer. Cómprele estas medicinas.
Proszę wykupić te lekarstwa.
Y usted vaya mañana.
Jutro na panią czekam.
Sí, doctor.
Tak, doktorze, dziękuję.
Abajo está mi papá.
Na dole jest mój tata, zapłaci panu.
Él le va a pagar. Gracias, doctor.
Dziękuję, doktorze.
Hasta luego.
Do widzenia.
Permiso.
¿Entonces? ¿Qué te dijo? ¿Qué tienes?
I co powiedział? Co ci jest? To samo, co poprzednio.
Pues lo mismo que la vez pasada. Estoy embarazada.
Jestem w ciąży.
¿De veras?
Naprawdę?
Esta vez.
Tym razem tak.
Yo cuando lo supe, pues no se lo dije a don Daniel porque Mechita es buena gente, patrón, de verdad.
Kiedy się dowiedziałem, nie powiedziałem panu Danielowi, bo Meche to dobra dziewczyna, a ten pan Aguirre powiedział jej, że nikomu nic się nie stanie, że zapłacicie kaucję i wypuszczą ją.
Y el señor Aguirre le dijo que no iba a pasar nada, que nada más le iban a pegar un susto a, a ustedes.
Ay, según tú, entonces, una mujer que trabaja en un lugar como ese es buena gente.
A więc twoim zdaniem ktoś, kto pracuje w takim miejscu, to jest dobry człowiek.
Pero ella tenía unos días ahí, señor.
Była tam tylko parę dni, żeby zdobyć pieniądze na lekarza dla Gabriela, który nie ruszał się, i miała od razu odejść,
Lo hizo para, para sacar dinero para el Gabriel que estaba enfermo. Pero ya se iba a salir para...
Sí, claro, para trabajar por su cuenta, en otros lugares, en otros bares.
żeby pracować w innych lokalach i barach.
No, patrón, ¿cómo cree?
Nie, proszę pana.
Mechita no hace eso.
Meche tego nie zrobiła.
Ahorita está trabajando, lavando ropa ajena.
Teraz dorywczo pracuje, robi ludziom pranie, a w tę sprawę wciągnęła ją jej koleżanka niejaka Julia.
La metió en ese cochino lugar fue la tal Julia.
¿Tú conoces a la tal
Ty znasz tę Julię?
No, pero sé que ella es la culpable de todos los líos en que anda metida Mechita.
Nie, ale to przez nią Mechita wplątała się w te różne afery.
¿Cuáles líos?
Jakie afery?
Oh, pues eso de trabajar en el cabaret.
No, na przykład praca w kabarecie.
Mira, Chucho, estoy muy cansado de toda esta situación y quiero saber la verdad.
Chucho, jestem już tym wszystkim zmęczony. Chcę poznać całą prawdę.
Pues ya se la dije.
Przecież powiedziałem. Nie, nie powiedziałeś.
No, no me la has dicho.
Ani ty, ani Meche nigdy nie powiedzieliście mi prawdy.
Ni tú ni Meche me han dicho la verdad nunca. Lo sé, yo me doy cuenta.
I wiem to aż za dobrze.
Dile a tu amiga que si para mañana no habla voy a entregar.
Powiedz twojej koleżance, że jeśli do jutra nie zacznie mówić jasno, zaprowadzę ich na policję.
Y ellos sabrán cómo obligarla.
I tam będą zeznawać.
Pero Antonio tiene que saberlo.
Antonio musi się o tym dowiedzieć.
No.
Nie.
¿Por qué?
Dlaczego? Nie chcę, żeby ktokolwiek wiedział, a już szczególnie on.
Porque no quiero que lo sepa nadie, menos él. Me dijo papá que vino a verte, que te pidió el divorcio.
Tata powiedział, że przyszedł i prosił cię o rozwód.
Pues, ¿te va a dar dinero?
Tak. Da ci pieniądze?
No.
Nie.
¿Ni siquiera una pensión?
Nawet alimentów?
Es su obligación y más ahora que estás esperando un hijo suyo.
To jego obowiązek, zwłaszcza że oczekujesz jego dziecka.
Marta, por favor, ya.
Marto, proszę, skończmy już ten temat.
Deja de hablar de eso, ¿quieres? Te pido que a nadie le digas.
Nie mów nikomu, że jestem w ciąży. Ani tacie, ani szczególnie Maksymilianowi.
¿Siquiera papá? Mucho menos a Maximiliano.
Zgoda?
¿De acuerdo? Está bien.
Dobrze.
Entiéndeme, mamita, quiero irme de aquí, volver a Guadalajara y allá seguir como siempre.
Zrozum mnie, chcę stąd odejść, wrócić do Guadalajary i żyć jak dawniej.
¿Es cierto que estás esperando un bebé, mi amor?
Czy to prawda, że spodziewasz się dziecka? Tak nam powiedział lekarz.
Nos lo dijo el doctor.
¿No?
Nam?
A Maximiliano ya.
Tak, Maksymilianowi i mnie.
Estábamos en...
Właśnie staliśmy przy wejściu.
Dijo que mañana
Powiedział, że jutro czeka na ciebie w przychodni.
Te esperaba en su consultorio.
Tak, tato.
Dice que estás débil y que tienes que cuidarte mucho, comer bien, nada de cansarte ni estar preocupado.
Powiedział, że jesteś bardzo osłabiona i musisz na siebie uważać, dobrze się odżywiać, dużo wypoczywać i przede wszystkim nie denerwować się.
¿El Max ya se fue?
Max już poszedł?
No, no, mi amor.
Nie. Nie, kochanie, daleko, przyniesie ci jakieś dobre jedzenie. Ale dlaczego płaczesz?
Pero, ¿por qué lloras, mi vida?
Porque...
Już nigdy nie uwolnię się od niego.
Porque no voy a poder librarme de él nunca, papá.
Przecież to bardzo miły gest.
Bueno, pues a mí me parece un gesto amable.
O tak, bardzo miły.
Ay, sí, amable. Solo podrá deshacerse de Max si Antonio te recibe nuevamente en su casa.
Maxa pozbędziesz się tylko wtedy, kiedy Antonio znów przyjmie cię do domu.
Con lo del niño casi seguro que te va a decir que sí.
Ponieważ jest dziecko, na pewno się zgodzi. Co się z wami dzieje?
Bueno, pero ¿qué les pasa a ustedes?
Nie macie już za grosz godności, wstydu?
¿Que no tienen dignidad? ¿No tienen vergüenza?
Sí, hija, sí.
Tak, córeczko.
Tienes razón.
Masz rację.
No, papá, no tiene razón.
Nie, wcale nie ma racji. To egoistka, która myśli wyłącznie o swojej wybujałej dumie.
Lo que pasa es que es un egoísta que solo piensa en su orgullo herido. Ni tú ni yo le importamos.
Nie obchodzimy jej ani ty, ani ja, ani nawet to dziecko, którego oczekuje.
Y menos ese pobre niño que está esperando. Con tal de no darse el brazo a torcer, es capaz de arrastrarlo a una vida miserable.
Zamiast wyciągnąć rękę do zgody, skazuje je na życie nędzarza, chociaż dobrze wie, jakim człowiekiem jest ojciec.
Sin importarle de quién es hijo. Marta.
Marto, przysięgam, że jeśli cokolwiek piśniesz Antoniowi...
Ty też się z nią zgadzasz? Myślę, że w wielu sprawach masz rację, ale teraz potrzeba trochę pokory.
¿La conseguiste en la higuera?
Byłeś w La Higuera?
Sí, ahí me dieron la dirección.
Tak. Dali mi adres.
Y en efecto le dicen el gato.
Mówią, że on nazywa się Gato, ale już tam nie pracuje.
Pero ya no trabaja allí.
¿Qué? ¿Lo corrieron o qué?
Wyrzucili go?
No me supieron decir.
Dowiedziałem się tylko, że od jakiegoś czasu się nie pokazuje i...
Pero hace tiempo que no lo ve.
Fuiste a su casa y...
Więc poszedłeś do niego.
Vive solo.
Mieszka sam.
Una vecina me contó que lo ve de vez en cuando.
Sąsiadka powiedziała, że rzadko bywa.
¿Cómo?
Jak to? No tak, przedtem zawsze wracał na noc, widywała go rano.
Sí, que antes llegaba a dormir todas las noches. Ella lo veía por las mañanas. Es decir, vivía en su casa, pero ahora ya no.
A teraz już nie. Widziała, jak wchodził albo wychodził, ale raptem parę razy.
Lo ha visto entrar y salir, pero unas cuantas veces nada más.
¿Y te dijeron cómo, cómo es él?
Powiedzieli ci, jak wygląda? Tak, tak, opisali go.
Sí, sí, me dieron su descripción.
Dobrze.
Bien, deja a alguien vigilando la casa y cuando lo vean aparecer que, que me avisen.
Niech ktoś pilnuje budynku, a kiedy on się pojawi, zawiadomcie mnie natychmiast. Tak, proszę pana.
Perfectamente, señor.
Czy są jakieś wiadomości w sprawie sędziego z Guadalajary?
Por cierto, ¿hay alguna noticia del juez de Guadalajara?
Jeszcze nic, proszę pana.
Ninguna todavía, señor.
Hola.
Cześć, cześć.
Hola. Bueno, Pablo, mañana nos vemos en la oficina.
Zobaczymy się jutro w biurze Pablo. Tak, proszę pana, dobranoc.
Sí, señor. Buenas noches. Buenas noches, señorita.
Dobranoc.
Buenas noches. Ay, ¿cómo has estado, Antonio?
Jak się czujesz, Antonio?
Bien.
Doskonale.
Me acabo de enterar de la novedad.
Słyszałam nowiny. Rozwodzisz się?
Que te vas a divorciar.
Tak.
Pues sí.
Ay, lo siento mucho.
Bardzo mi przykro.
¿De verdad lo sientes?
Naprawdę ci przykro?
Bueno, no.
Nie, cieszę się.
Me alegro, porque la verdad nunca te debiste haber casado con
Bo nigdy nie powinieneś był się żenić z tą kobietą.
Pues sí.
Masz rację.
¿Ya cenaste?
Jadłeś już kolację?
No.
Nie.
Vamos a cenar afuera, ¿no?
Pójdziemy gdzieś, kochanie?
De acuerdo.
Dobrze, zgoda.
Vamos.
Chodźmy.
Bueno, pero me dejas un ratito en mi casa para cambiarme.
Wpadnijmy na chwilę do mnie do domu, muszę się przebrać.
Como tú quieras.
Jak sobie życzysz.
Ya van dos veces que habla a la casa. Ayer y hoy.
Dwa razy dzwoniła do nas wczoraj i dziś.
Bueno, menos mal que Max le avisó, porque si no, ese ingenuo de Humberto le hubiera prestado el dinero.
Na szczęście Max mnie uprzedził, bo inaczej Umberto pożyczyłby jej pieniędzy. Dlaczego mój syn się z nią widuje?
No sé, no sé.
Nie wiem.
La única explicación que puedo darte es que está enajenado con esa mujer.
Jedynym wytłumaczeniem byłby jakiś związek. Powiedz, ale tak szczerze, Oskarze. Czy myślisz, że Max pomógł jej w oszukaniu Antonia? Sądzisz, że powiedziała prawdę?
Pero, pero ¿cómo puedes pensar?
Jak możesz tak w ogóle przypuszczać? Od samego początku kłamała jak najęta.
Si esa muchacha desde que llegó a la casa no ha hecho más que decir mentiras.
Nie wiem, mnie tam wydawała się szczera.
Pues sí, y Antonio también, pero ya ves.
Tak, Antoniowi też, a teraz sama widzisz.
Hasta él que estaba tan enamorado, se ha dado cuenta de cómo están las cosas.
Nawet on, tak ślepo zakochany, zrozumiał, co się dzieje. Uważam, że powinien ją oficjalnie oskarżyć.
Mira, francamente yo creo que debería denunciarla.
Nie. Zagroziła, że skompromituje Maksymiliana. A ja nie chcę, żeby szargano nasze nazwisko.
A już najbardziej martwi mnie, że mój syn się w niej zakochał.
¿Terminaste?
Skończyłaś?
Sí, ya.
Tak. Pozwól.
Gracias.
Dziękuję.
Me dijo tu padre
Twój ojciec powiedział, że Antonio występuje o rozwód.
el divorcio.
Pues sí.
Tak.
¿Y se lo vas a
I zgodzisz się?
Claro.
Oczywiście.
Y le vas a decir que estás esperando un niño?
Powiesz mu, że spodziewasz się dziecka?
No.
Nie.
Raquel, yo, yo sé que hice cosas feas, absurdas.
Raquel, wiem, że robiłem okropne rzeczy, ale to wszystko z miłości do ciebie.
Pero yo todo lo he hecho porque te quiero.
Pero es que no me hables de eso, Max.
Nie mów mi nawet o tym.
Te agradezco que hayas mandado llamar al médico, que me traigas de comer, pero no quiero nada más de ti.
Dziękuję ci bardzo, że wezwałeś lekarza, że przyniosłeś mi jedzenie, ale nic więcej od ciebie nie chcę.
¿Sabes que Roberto Aguirre lo contrató Antonio?
Wiesz, że to Antonio opłacił Roberta Aguirre?
¿Qué?
Co? Tak.
Él estaba buscando un pretexto para deshacerse de ti.
Szukał pretekstu, żeby się ciebie pozbyć, kiedy już zdobył, czego chciał.
Claro, después de conseguir lo que él quiso.
Dlatego wynalazł tego Aguirre.
Por eso contrató a ese Aguirre. Y después, cuando se enteró de que Marta había atropellado a un hombre, pidió que buscara a alguien que se hiciera pasar por el accidentado.
Kiedy się dowiedział, że Marta potrąciła człowieka, poprosił go, żeby znalazł kogoś odpowiedniego. I ten Aguirre znalazł Mecze?
¿Ese Aguirre
Tak. Przez jej koleżankę, Julię.
Pero a través de una amiga. Se llama Julia.
Mecze też mi tak powiedział, ale skąd ty wiesz?
¿Y tú cómo lo averiguaste?
Pues así, investigar.
Szukałem, a Julia wszystko mi powiedziała.
Esa Julia me dijo que Roberto Aguirre le contó todo.
¿Que Antonio lo había contratado?
Że zapłacił im Antonio? Ale dlaczego to zrobił?
¿Por qué hizo eso? Lo hubiera corrido y ya.
Wystarczyło mnie wyrzucić.
Ya te lo dije, pero tú jamás me quisiste creer.
Mówiłem ci, tylko nie chciałaś wierzyć.
Antonio es un infeliz, mucho peor que yo.
Antonio jest draniem o wiele gorszym niż ja.
Claro.
No, ale on oczywiście zawsze zachowuje pozory.
Él siempre hace las cosas de manera que él quede como un héroe.
Mało tego. Stara się być bohaterem, a zaszkodził tylu osobom, że to się w głowie nie mieści.
Ha perjudicado a tanta gente en su vida que ni idea tienes. Y cuando te dije que varias veces habían intentado matarlo, yo no estaba mintiendo.
Kiedy ci mówiłem, że parokrotnie próbowano go zabić, nie kłamałem.
Yo no tuve nada que ver con ese accidente de la avioneta.
Nie miałem nic wspólnego z wypadkiem samolotu, ale wiedziałem, że wcześniej czy później nastąpi.
Yo sabía que eso iba a suceder, pero...
¿De verdad lo sabía?
Naprawdę wiedziałaś?
Claro que sí, mi amor.
Tak, kochanie, nawet znałem dokładnie dzień, godzinę, ale nic nie mówiłem.
Yo sabía exactamente el día y la hora. Yo no dije nada para...
Przecież to nie miało sensu.
¿Para qué iba a decir?
Pero entonces fuiste cómplice de ese atentado.
A zatem byłeś wspólnikiem zamachowców. Nie pomyślałeś, że umrze nie tylko on, ale i inni?
Y no pensaste que no solo iba a morir él, sino otras personas también. Eres un canalla.
Jesteś kanalią, Max.
Mira, para luchar con Antonio, uno no puede ser un blando, ¿verdad?
Żeby walczyć z Antoniem, nie można grać fair.
Es que no lo puedo creer.
Nie mogę w to uwierzyć.
Entonces quieres que la misma Julia te lo diga.
Więc niech ci powie sama Julia. Ona ma dowód.
Ella misma tiene una prueba.
¿Qué prueba?
Jaki?
Ella tiene un cheque que Aguirre le dio de parte de Antonio.
Czek, który Aguirre dał jej od Antonia.
Bueno, ¿y cómo sabes que es un cheque de Antonio?
Skąd wiesz, że to czek Antonia?
¿Por qué lleva su nombre?
Jest na nim jego nazwisko. Mecze też wie?
¿Meche también está enterada?
No, ella no, solamente Julia.
Nie, tylko Julia.
Nie wierzę.
No puedo creerlo, no.
Raquel, Raquel.
Raquel, kochanie.
Ya sé que te he hecho daño, pero Antonio no es mejor.
Wiem, że zrobiłem ci krzywdę, ale Antonio naprawdę nie jest lepszy ode mnie.
Cuando menos yo, por lo que se refiere a mis sentimientos hacia ti, yo nunca te mentí.
A ja nigdy nie skłamałem, mówiąc o moim uczuciu do ciebie. Dobrze o tym wiesz.
Eso lo sabes muy bien.
Tu café.
Twoja kawa. Dziękuję.
¿No vas a tomarlo?
Nie wypijesz?
Uh, sí, claro.
Tak, oczywiście.
Nadie ha vuelto a hablar preguntando por Roberto.
Nikt nie pytał o Roberta Aguirre?
No.
Nie.
¿Qué fuiste a hacer igual?
Co robiłeś w Iguali?
Ya te lo dije, averiguar el nombre del dueño de un coche.
Mówiłem ci już, szukałem właściciela samochodu.
¿Y por qué?
Dlaczego? Bo to bardzo dziwne.
Pues porque es muy raro.
¿Qué cosa?
Co takiego? Pani Raquel umawiała się z tym Robertem Aguirre dwa razy.
Las dos veces que la señora Raquel se citó con ese Roberto Aguirre, nunca apareció.
Ani razu się nie pojawił, za to kręcił się jakiś człowiek, który nie powinien być z tym związany.
En su lugar apareció otro hombre. Aparentemente no tiene nada que ver con el asunto.
¿Qué hombre?
Jaki człowiek? Nazywają Gato.
Uno que le dicen el gato.
¿Y quién es él?
Kto to jest?
Un tipo que le robó dinero a un empleado de don Antonio.
Facet, który okradł jednego z pracowników pana Antonia. Też pracuje w La Higuera.
Y que también trabajaba en la Higuera.
¿También?
Też? Tak jak ta dziewczyna Mercedes.
Sí, como esa muchacha Mercedes.
¿Y quién es Mercedes?
A kto to taki? To siostra chłopca, którego potrąciła pani Marta.
Sí, claro. Mira, es la hermana del muchacho que atropelló a la señorita Marta.
Bueno, extraño que el gato ese y esta mujer trabajaran en el mismo lugar.
I co w tym dziwnego, że ten Gato i ta kobieta pracują w tym samym miejscu? Nie. Dziwne jest to, że ten człowiek pojawił się dwa razy w miejscach, gdzie powinien być Roberto Aguirre.
Lo extraño es que ese hombre que apareció en los lugares donde Roberto Aguirre. En los dos.
Za drugim razem zrobił parę rundek samochodem, jakby na kogoś czekał.
La última vez estuvo dando varias vueltas en su coche, como si estuviera esperando a alguien.
Tylko on się tak zachowywał.
Y fue el único que lo hizo.
Ah, no entiendo nada.
Nic nie rozumiem.
¿Por qué no me cuentas?
Może mi to wszystko opowiesz od początku.
Mm. Porque no hay mucho que contar.
Nie ma wiele do opowiadania. Sam dobrze nie wiem, co się dzieje.
Porque yo tampoco sé cómo están las cosas. Don Antonio nunca me ha dicho nada.
Pan Antonio mi nie mówi, a ja nie pytam.
Y yo no le iba a preguntar.
¿Y es un asunto muy serio?
Czy to poważna sprawa?
Yo creo que sí.
Sądzę, że tak. I myślisz, że ten Gato ma coś wspólnego z Robertem Aguirre?
¿Y tú piensas que ese gato tiene algo que ver con Roberto Aguirre?
Todo.
Możliwe, ale śledzimy jego dom.
Tengo vigilada su casa.
Kiedy się pojawi, pozbędziemy się wątpliwości.
En cuanto aparezca, saldremos de dudas.
¿Pero por qué don Antonio dice que le
Dlaczego pan Antonio powiedział, że kłamałam?
Pues porque sí, le late el corazón.
Miał rację. Dlaczego pani nie powiedziała, że wplątała was w to wszystko Julia?
¿Por qué no le contó que el que le metió en esto fue la tal Julia? Al cabo, pues a usted qué.
To jej wina. Nie.
No, Chucho, es mi comadre y es mucho buena gente conmigo.
Chucho, ona zawsze była dla mnie dobra. I co teraz zrobimy?
Bueno, ¿y qué vamos a hacer ahora?
Jeśli nie powie pani panu Antoniowi to, czego chce, poślę panią prosto do więzienia.
Antonio, lo que él quiere, la va a meter a la cárcel, Mechita.
I Gabriela też.
Y al Gabriel también.
Nie, nie mogę, Chucho.
Es que no puedo, Chucho.
¿Pero por qué no?
Dlaczego? Przez tę Julię?
¿Por la tal Julia?
Nie.
Bonitos favores le ha hecho su comadre.
Oddała pani niedźwiedzią przysługę. Najpierw załatwiła pani pracę w takim lokalu, a potem wplątała w tę aferę.
Primero la metió a trabajar en ese lugar tan feo. Y luego la, la, la metió en este lío.
Pan jest naprawdę porządnym człowiekiem. A ten Roberto Aguirre to łajdak.
Patrones.
Już pokazał, co potrafi.
Además, ese tal mentado Roberto Aguirre es un desgraciado.
Pani serdeczna koleżanka ukrywa przed panią jego adres.
Ha dado un chorro de lata. Y por más que su comadre le dice que no sabe dónde está, pues yo creo que sí lo sabe.
A myślę, że wie, gdzie go szukać. Tylko pan Antonio może odkryć prawdę.
Solo don Antonio es capaz de sacarle la verdad.
Chucho, pan Roberto mi groził.
Chucho, es que... Es que don Roberto volvió a amenazarme.
Powiedział, że jeśli pisnę choć słówko o nim, połamie nogi mojemu bratu.
Pues, si decía algo a quien fuera, le iba a volver a romper las piernas a mi hermano.
Poprzetrąca, tak się wyraził.
Híjole, ¿y cuándo lo vio?
O rany, kiedy go pani widziała?
Pues hoy
Dziś.
¿Qué? ¿Vino aquí?
Co, przyszedł tutaj? Nie.
me encontré en el jardín de la casa de don Lombardo.
Spotkałam go w ogrodzie przy domu pana Lombardo.
Todos nos equivocamos, Antonio.
Wszyscy jesteśmy omylni, Antonio, ale najważniejsze to umieć się poprawić.
Lo importante es entusiasmarse porque es una mujer bonita.
Zapaliłeś się, bo to piękna kobieta, tak?
Sí, sí, que él tiene sus cualidades.
Tak, tak, Raquel ma swoje zalety, no ale są ważniejsze rzeczy.
Cosas más importantes.
Dobry smak, wykształcenie.
La afinidad en gustos, en educación.
¿Quién es?
Kto to jest?
Rodrigo.
Rodrigo.
Bueno, ya no quiero hablar más de Raquel.
Maura, nie chcę już mówić o Raquel.
Sí, sí, tiene razón.
Tak, masz rację.
Mejor vamos a hablar de cosas más agradables.
Porozmawiajmy o czymś przyjemniejszym. Myślę, że przydałyby ci się małe wakacje.
Además, creo que te hace falta tomar unas vacaciones.
Fíjate que sí creo que tienes razón.
Chyba masz rację. Może wyskoczymy na tydzień do San Francisco?
¿Qué te parece si nos vamos una semana a San Francisco?
Me daría muchísimo gusto.
Bardzo bym chciał, ale mam sprawę do załatwienia w Miami.
Pero tengo un negocio atorado en Miami, tengo que ir a arreglarlo con Andrés.
I muszę tam jechać z Andresem.
No eres muy amable.
Nie jesteś zbyt miły.
Yo te propongo que nos vayamos juntos.
To ja proponuję wspólny wyjazd, a ty mówisz o Andresie.
Tú me hablas, Andrés.
Maura,
Mauro, proszę, nie naciskaj.
no me presiones.
Muszę podjąć wiele ważnych decyzji.
Tengo muchas cosas que decidir.
Está bien.
Dobrze, rozumiem, kochanie.
Por eso tampoco a la señora Raquel le dije nada.
Nie powiedziałam też pani Raquel.
Ni se imagina el susto que me pegué cuando lo vi ahí en su cuarto.
Nie wyobraża pan sobie, jak się przestraszyłam, kiedy go zobaczyłam w jej pokoju.
¿Ese hombre estaba en el cuarto de la señora Raquel solos?
Był w pokoju z panią Raquel sam na sam? Nie, był jeszcze pan Daniel.
No, no, ahí también estaba don Daniel.
Ale oni go znają pod innym nazwiskiem, bo pani przedstawiła go jako pana Albeniza.
Pero ellos lo conocen con otro nombre, porque la señora lo presentó como al señor Albéniz.
Albeniz?
Uh-huh.
Tak. A potem jeszcze nazwała go Maxem.
Y luego lo llamó Max.
Max!
Sí.
Tak. To znaczy, że pan Maksymiliano i Roberto Aguirre to ta sama osoba?
¿Quiere decir que el señor Maximiliano y Roberto Aguirre son la misma persona?